Wiesz, że Kościół Pokoju w Jaworze musiał stanąć poza murami miasta, ale nie dalej niż na odległość strzału armatniego. Bez wieży, bez dzwonów, z nietrwałych materiałów, drewna, gliny i słomy. A budowę trzeba było zamknąć w jeden rok. Świątynię postawiono w latach 1654-1655 po ustaleniach pokoju westfalskiego, a wieżę dobudowano dopiero po 1707 roku. W środku najpierw spójrz na słynną ambonę. Podtrzymuje ją rzeźba anioła z otwartą Ewangelią w dłoni. Dopiero potem rozejrzyj się po wnętrzu. Jest bardziej jak ogromna sala niż klasyczny kościół, bo ma cztery poziomy empor, a na najstarszych zobaczysz malowane sceny ze Starego i Nowego Testamentu. I to właśnie ta przestrzeń i akustyka sprawiają, że odbywają się tu Jaworskie Koncerty Pokoju, cykliczne międzynarodowe koncerty muzyki kameralnej organizowane nieprzerwanie od 1995 roku. Kościół ma 43,5 metra długości i mieści 6000 osób. To jedna z największych drewnianych świątyń tego typu w Europie.